Czy twoje życie ogranicza się do walki o przetrwanie? Ledwo dajesz radę? Zobacz dzisiejszych 10 porad, które pozwolą ci odbić się od dna, no i zakwitnąć na nowo. Zapraszam. Zanim przejdę do właściwej animacji, chciałbym ci się czymś pochwalić. Przygotowałem kurs Pożegnaj prokrastynację, 12 lekcji produktywności. Kurs jest świeżutki, ma niewiele ponad tydzień i kupując go wspierasz ten kanał. Zapraszam cię, w linku poniżej znajdziesz atrakcyjną promocję specjalnie dla widzów tej animacji. No i wróćmy do tematu. Stwierdzenie, że ktoś ledwo daje radę, może i jest subiektywne, natomiast nieźle oddaje symptomy wypalenia zawodowego, przemęczenia, choroby, w tym niestety depresji. Każdy ma więc swoją definicję, czym jest to ledwo. A dzisiaj skupię się na czynnościach, które, gdy już zaczniemy się od tego dna odbijać, dadzą nam dużo dodatkowego paliwa i energii do działania. Oczywiście jeśli masz zdiagnozowaną depresję lub inną chorobę, która pozbawia cię witalności, to najpierw musisz się z tym uporać, zanim zaczniesz umacniać się w żywotności. Zresztą bardzo chciałbym, żeby takie tematy jak problemy psychiczne, emocjonalne przestały być tematami tabu i żeby osoby nimi obciążone mogły zrobić tak, jak radzę w punkcie trzecim. Dzisiejsze rady będą z tych łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić. Jednak jak doświadczenie uczy, nic dobrego w życiu nie przychodzi bez włożenia choć odrobiny wysiłku i przeciwdziałaniu takiej życiowej bezwładności, która potrafi zepchnąć nas w naprawdę niedobre miejsca. Oto 10 rad, które pozwolą ci odbić się od dna i zacząć funkcjonować. Kolejność niekoniecznie związana jest z ważnością tych rad. Pierwsza. Dbaj o dobry sen. Sen to około 1/3 do 1/4 naszego życia. Jeśli zaniedbamy część odpoczynku, ciężko spodziewać się znaczącej witalności w ciągu dnia. Rozregulowany sen jest jedną z głównych przyczyn stanów depresyjnych, w tym nawet samobójstwa, rozregulowanej diety, rozkojarzenia, braków produktywności. Ogólnie rzecz ujmując, bez dobrego snu nic dobrego nas w życiu nie spotka. Jakie są optymalne warunki i długość snu? To wszystko zależy od osoby, ale higiena snu jest bardzo istotna. Zacznijmy od samego momentu zasypiania. Dobrze jest uspokoić umysł. Dużo mówi się o korzystaniu ze smartfona przed spaniem. To samo tyczy się telewizji czy grania. I może się na te zalecenia, by przynajmniej 2 godziny przed spaniem odłożyć elektronikę, można się obrażać ile chcemy. Jednak badania pokazały, że wzmożona aktywność płata czołowego utrzymuje się nawet do 2 godzin po graniu w gry komputerowe. A do pełnej regeneracji snu nie tylko chodzi o regenerację mięśni, ale właśnie o odpoczynek mózgu. Dzięki zasypianiu świeżo po ekspozycji na dynamiczny obraz opóźniamy proces uspokojenia mózgu. Nasz organizm może już spać, ale trochę jeszcze zajmuje, zanim umysł się uspokoi. To analogiczne zalecenie jak to, by nie jeść tuż przed spaniem. Być może doświadczyliście nieprzyjemnych snów, gdy zasypialiście tuż po jedzeniu, na przykład tuż po nocnym grillu. Okazuje się, że aktywny układ trawienny zamiast odpoczywać, aktywuje różne obszary mózgu i ciała i tworzy różne hormony, a one wpływają na płytki i niespokojny sen. A co do długości, to zakres jest indywidualny i mieści się pomiędzy 6,5 a 8,5 godziny, z czego idealnie jest spać między 7 a 8 godzin.
A co ważne, akurat to jest ta prostsza rzecz do zrobienia, jeśli nie mamy żadnych zaburzeń neurologicznych snu rzecz jasna. Nawet wtedy można spróbować przekonać organizm do tego, że pora spać, a to prowadzi nas do kolejnej rady. Druga rada. Dbaj o swoje ciało. Tak, tak, to jest nudne. Każdy taki poradnik zawiera w sobie wysiłek fizyczny. Podejdźmy jednak do tego od drugiej strony. Życie niestety składa się z tego, że rzeczy niepilnowane bez nadzoru i stałego użytkowania zużywają się. Nigdy samodzielnie się nie naprawiają. Zresztą taka też jest definicja profilaktyki. Odsunąć w czasie to, co z reguły nieuchronne. Tak samo jest z wysiłkiem. Możemy być hiperpodekscytowanymi fit maniakami, ale możemy być wybitnie wobec takiej postawy też sceptyczni. Wówczas warto uświadomić sobie, że odrobiną ruchu codziennie działamy profilaktycznie, przeciwdziałamy nieuchronnemu rozregulowaniu się ciała. Z innej beczki, endorfiny poprawiają nasz nastrój oraz pozwalają nam się naprawdę dobrze zrelaksować. I o to w tym chodzi. Dobry wysiłek pozwala na dobry sen i regenerację. Plus na przykład dla mnie dobry wysiłek fizyczny ściąga dużo napięcia i stresu codziennego. Łatwiej radzę sobie z codziennymi wyzwaniami. Trzecia rada. Dbaj o swój czas. Powiedz nie. Uczenie się odmawiać i cenienie swojego czasu prywatnego, kiedy jesteśmy w dołku, jest esencjonalne do odbicia się od dna. Dbaj o swój czas i o swoją przestrzeń. Jeśli ktoś prosi o przysługę, masz prawo powiedzieć nie. Szanuj się, daj sobie czas na regenerację, na zatrzymanie się, odrobinę przestrzeni. Jeśli ulegniesz i będziesz spełniać zachcianki wszystkich dookoła, szybko odkryjesz, że braknie ci żywotności na twoje własne sprawy. Najpierw ty, potem długo, długo nikt, chyba że zastosujesz się do kolejnego punktu. A czwarta rada to znajdź zajęcie, dzięki któremu zadbasz o innych. Jeśli w tym momencie nie potrafimy sami sobie pomóc, a wszystkie opcje wyjścia z dołka wydają się daleko poza zasięgiem, skupienie na własnym bólu i jego celebracja jest niestety dość specyficznym depresyjnym symptomem, którego warto uniknąć. Warto więc odwrócić tą kartę, szukając zajęcia, które będzie skupione na pomaganiu innym osobom. Może być to wolontariat w jednej z wielu organizacji pomagających potrzebującym. I niekoniecznie nawet muszą być to ludzie, bo może być to miejskie schronisko. Nawet jeśli nie możemy w tym momencie pomóc sobie, możemy pomóc innym, a to daje zawsze bardzo dużo sensu i podnosi na duchu. Pomaganie innym może stać się sensem w życiu, w którym pozornie tego sensu nie było. Pomaganie naprawdę uszlachetnia i daje pozytywnego kopa do przodu. Gorąco je polecam każdemu i osobie w dołku, i każdej innej. Szósta rada. Dbaj o swoje zdrowie. Nie wszystko tutaj będzie proste, bo co innego regularne mycie zębów, a co innego choroba, na którą nie mamy żadnego wpływu. Odwiedzaj jednak lekarza raz na pół roku profilaktycznie. Jest dużo różnych schorzeń, które bezpośrednio wpływają na twój nastrój i nieważne ile sportu będziesz uprawiać i ilu zwierzętom nie pomożesz w tym miesiącu, będziesz się czuć dalej beznadziejnie. Taki ukryty zabójca dobrego nastroju to choćby nadczynność tarczycy. Bardzo nieprzyjemna sprawa. Podobnie choroba Hashimoto. W przeciwieństwie do modnej, urojonej nietolerancji na gluten, którą deklaruje około 8 do 10% populacji, a faktycznie celiakię ma mniej niż 1%, Takie Hashimoto, z którym zmaga się kilka kobiet, które znam, potrafi z zaskoczenia dowalić złym samopoczuciem i kilkunastoma zbędnymi kilogramami niejako znikąd, z powietrza. Dbasz o dietę, a i tak puchniesz jak balonik na urodzinach, a sił masz tyle, co koń pociągowy na trasie nad Morskie Oko pod koniec dnia. Więc dbaj o swoje zdrowie, nie pozwól, by pewne problemy się pogłębiały, a niepokojące sygnały wcześniej wybadaj. Szósta rada. Dbaj o swoją dietę. Niewiele rzeczy tak szybko może człowieka pociągnąć w dół jak śmieciowe jedzenie. To kwintesencja przyspieszonego procesu gratyfikacji. Taki soczysty burger, pachnące frytki, przesłodzona kola. To atakuje zmysły tak intensywnie, że momentalnie dostarcza natychmiastowego spełnienia. Problem jednak przypomina użytkowanie kokainy czy amfetaminy. Masz przez paręnaście minut górkę, ale po godzinie czy dwóch zacznie się zjazd, przysłowiowy kac, dołek. Ciało musi odreagować, psychika zatrzymać się na chwilę. Tak samo jest z super smacznymi, super szybkim jedzeniem. Na takiej diecie nie zbudujesz stabilnego samopoczucia. Co więcej, otyłość sprawia, że staniesz się ociężały, a twoje ciało bardziej ospałe i mniej żywotne. Co lata różnych rodzajów diet mnie nauczyły, to fakt, że człowiek najedzony w 3/4, czyli odczuwający niedługo po posiłku nadal taki lekki niedosyt, jest w stanie najlepszego skupienia i humoru. Pobudzenie związane z delikatnym niedojadaniem jest nieosiągalne w żadnym innym sztucznym środkiem. Dbaj więc o dietę. Nie tylko unikniesz otyłości, ale dasz sobie właściwe paliwo do działania, w szczególności jak jesteś w dołku. Siódma rada. Dbaj o swój najbliższy czas. Jeśli jesteś w dołku, ale takim solidnym, gdzie każda kolejna perspektywa na najbliższe dni czy miesiące czy lata wydaje się zabarwiona na kompletnie czarno, zostaw te rozważania w kącie, zignoruj je. Skup się na tym, co tu i teraz. Trzeba wstać, zrobić sobie śniadanie, potrzeba coś na kromkę wrzucić, nakarmić psa. Drobne rzeczy robione tu i teraz doraźnie. To jedna z niewielu skutecznych taktyk poradzenia sobie z dużym cierpieniem, na przykład po zakończeniu długoletniego związku, po rozstaniu czy po odejściu kogoś bliskiego. Przeniesienie skupienia z wizji mrocznej i paraliżującej przyszłości na doraźną teraźniejszość da ci w rękę z powrotem jedną ważną rzecz – sprawczość. Masz kontrolę nad śniadaniem, prysznicem, spacerem, takimi doraźnymi drobnostkami. Emocje mogą wzbierać, przychodzić i mijać, ale śniadanie czy obiad same się nie zrobią i w tym rzecz. Jeśli coś wykonasz, to już wzrasta twoja sprawczość i pewność siebie. Lada dzień okrzepniesz, a to najlepsza droga do wyjścia z tego typu dołka. Ósma rada. Dbaj o swoją ciekawość świata. Poczucie beznadziejności, jakie niosą dołki, czy w ekstremalnym wydaniu depresja, potrafi naprawdę przygwoździć człowieka. Choćbyś nie wiem jak się starał, często dowolna ilość nadziei nie pomaga. Co więc w zamian nadziei? Coś, co utrzyma twoją uwagę i ciekawość. Czy to poprzez czytanie interesującej literatury, oglądanie programów popularno-naukowych, czy ostatecznie oglądanie swojego ulubionego serialu. Taka pozornie bezmyślna czynność skupiona na własnej satysfakcji i zaspokojeniu ciekawości może skutecznie odciągnąć cię od poczucia beznadziei i dać ci podstawowy napęd. Można czasem pozazdrościć takiej głębokiej ciekawości nerdom czy geekom, którzy przejawiają głęboką pasję w swojej ulubionej dziedzinie, czy to będą seriale, czy gry, filmy, konwenty, figurki, czy karcianki.
Dzięki tej ciekawości często nawet największe dołki można jakoś przetrwać, bo na przykład warto poczekać na nową premierę, zawsze coś się ciekawego dzieje w danym uniwersum. To przydatne dbać o swoją ciekawość, nawet jeśli rezultaty tej ciekawości nie są specjalnie spektakularne czy produktywne. Lepiej jest, gdy kręci cię nowe odkrycie astronomiczne bez większego wpływu na twoje życie, niż w kółko nakręcasz się swoim złym stanem. Dziewiąta rada. Dbaj o poszerzanie swojej strefy komfortu. Dołki, a w szczególności depresja, dają nam poczucie, że świat jest zły, wrogi, że zewsząd czeka na nas nieszczęście lub zagrożenie. Taka zaburzona optyka połączona często z takim dychotomicznym myśleniem, że albo wchodzę w temat na 100%, albo wcale, potrafi faktycznie zachęcić do zamknięcia się w swoim kokonie. Jednak z reguły nic dobrego w życiu się nie przytrafia, jeśli nie wyjdziemy z przysłowiowego domu. Nie mówię tutaj jednak o szarpaniu się na rewolucyjne ruchy. Jestem zwolennikiem podejścia, że lepsza jest ewolucja niż rewolucja. By jednak nasza strefa komfortu ewoluowała, trzeba od czasu do czasu zrobić kroczek dalej, spróbować czegoś nowego, zdobywać pewność siebie w nowych rejonach dla ciebie, ale niezupełnie nieznanych i bardzo odległych od twojej codzienności. Tu właśnie leży klucz zdrowego rozsądku i zdrowego rozwoju, by nie porywać się na kompletną życiową rewolucję i przemianę. Ludzie nie zmieniają się z tygodnia na tydzień. Zresztą, jak model osobowości na podstawie Wielkiej Piątki pokazuje, zmiany w osobowości są na przestrzeni lat nieznaczne, możliwe, ale trudne i czasochłonne. Stąd też dobrze przed rzucaniem się na głębszą wodę poznać dobrze swoją osobowość, silne strony i ryzyka oraz poznać swoje style działania. Namiastkę tego prezentuję w moich webinarach dotyczących stymulatorów osobowości w modelu PersoIn. Zainteresowanych zapraszam na webinar, link znajdziesz w opisie. I dziesiąta rada. Dbaj o swoje emocje. Jedną z najważniejszych rzeczy, jaką odkryłem w swoim życiu, to fakt, że masz prawo przeżywać pełną galerię swoich emocji. Często znajomi czy rodzina dość nieświadomie próbują cię natychmiast wypchnąć ze stanu bycia przybitym, przeżywania złamanego serca, wielkiego rozczarowania czy złości. Zaraz słyszymy, żeby pójść na lody, to się poprawi, dobry deser załata dziurę w sercu, że trzeba iść się wygadać. Każdy chce, żebyśmy błyskawicznie z tym walczyli. Nie pamiętam, gdzie pierwszy raz wyczytałem taką technikę obserwowania własnych emocji, akceptowania ich, bycia z nimi, zrozumienia ich źródła, ale jest to jedna z najważniejszych rzeczy, którą nauczyłem się w życiu. Pozwól sobie na odczuwanie całego spektrum emocji, nie tłum ich w sobie. To dla mnie była przełomowa i bardzo odświeżająca myśl. W końcu mogłem dać sobie czas na przeżycie tego, co przeżywałem, w swoim tempie, nie pośpieszany przez nikogo, nie sterowany przez nikogo. Nie walczyłem sam ze sobą. To podstawa do odnalezienia odrobiny wewnętrznego spokoju, no i przejaw szacunku do samego siebie. Tych 10 rzeczy, o które możemy zadbać, mogą pomóc Ci wydostać się z osobistego dołka. Zmienić Twoje, w cudzysłowie, ledwo daję radę na idzie mi przynajmniej przyzwoicie. Życząc Ci pozytywnych zmian w Twoim życiu, dziękuję Ci za Twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.